Wszystkim z tej strony Artur i dzisiaj zapraszam Was na filmik taki instruktażowy, jak prawidłowo wykonać planka, ponieważ widzę, że jednak dużo osób na siłowni e, ma problemy z tym. Nie trzyma mięśniami e, tego brzucha, często te biodra lecą e, do dołu, źle są ustawione ramiona, dlatego taki krótki e, filmik instruktażowy, jak prawidłowo wykonamy e, pozycję plank, czyli pozycję de-, czyli ćwiczenie deski. Jest to fajne ćwiczenie, które wzmacnia tak naprawdę nasz cały tutaj gorset mięśniowy, także polecam je każdemu wykonywać sobie nawet codziennie, trzymać po sześćdziesiąt sekund docelowo. No a ja już Ci pokażę, jak wykonamy je prawidłowo. Może zacznę od takiej wersji łatwiejszej, gdzie jednak jak ktoś nie ma jeszcze mocnych tych mięśni brzucha, warto jednak zacząć od tej formy, ponieważ ułatwi Ci to jak gdyby i wypracuje prawidłową technikę do już do prawidłowej deski. Czyli forma uproszczona. Przede wszystkim trzymamy przedramiona na macie, łokcie są pod barkami, nie wysunięte do przodu, tylko tuż pod barkami. I pierwsze, co będziemy robić? Będziemy, zrobimy plank na kolanach, czyli schodzimy na nasze kolana i co jest ważne, dopnij te mięśnie kręgosłupa, czyli napnij te mięśnie brzucha, podwiń tą miednicę pod siebie i wytrzymaj w tej pozycji ile możesz. I powolutku odkładamy. Czyli co jest ważne, jak wchodzisz do tej pozycji, podwijasz tą miednicę pod siebie, napinasz te mięśnie brzucha i wtedy yy, trzymamy. W prawidłowym planku napinamy również, yy, poza mięśniami brzucha, napinamy również mięśnie ud i mięśnie pośladków, czyli one tutaj też trzymają tą prawidłową postawę. E, przejdźmy w takim razie już do planku. E, znowu e, łokcie trzymamy pod ramionami, stopy już lądują na macie. Ja zawsze zaczynam od tych kolan, czyli idę tu, kiedy czuję, że mam tu prawidłową pozycję, napinam te mięśnie brzucha i unoszę kolana z ziemi, napinam pośladki i trzymam tutaj ile tylko mogę.
I powolutku opuszczamy, czyli wytrzymaj w tym planku ile tylko możesz. Wydaje mi się, że filmik ten pomoże każdemu, który jak gdyby opuszcza tą miednicę, nie trzyma tymi mięśniami brzucha. Ważne jest, żeby zaangażować te mięśnie brzucha. Jeśli masz jakieś pytania, zadawaj je w komentarzu, a ja wysyłam Ci dużo pozytywnej energii. Pozdrawiam. Jeśli podobał Ci się filmik, to daj lajka oraz subskrybuj mój kanał. Jeśli jesteś z Wrocławia i poszukujesz fizjoterapeuty, który od, odpowiednio dobierze terapię dla Ciebie, skontaktuj się ze mną telefonicznie. Pozdrawiam.